Panie Marszałku, Wysoka Izbo, moje pytanie jest bardzo proste. Po co wam to było? Po co rozpęta- rozpętaliście wojnę ideologiczną? To, panie prezesie, podobno jedno z pana ulubionych powiedzeń. Cnotę straciliście, rubelka nie zarobiliście. Znaleźliście się między w kleszczach, między środowiskami kobiecymi a środowiskami fanatyków religijnych. Po co wam to było? A pana dzieci gdzie są, panie pośle? Pan jest w pracy, ja również jestem w pracy. Zawsze w Polsce byli zwolennicy aborcji, ale gwarantuję wam, że dzisiaj tych zwolenników aborcji jest więcej. Przez was. Gwarantuję wam, że ktoś w przyszłej kadencji podejmie próbę liberalizacji ustawy aborcyjnej. Przez was. To jest wasza wina i to jest wasza odpowiedzialność. Ostatnie pytanie. Skąd w was ta próżność?
Zwracam uwagę państwu posłom, że pytania proszę kierować pod, do właściwych adresatów, do przedstawiciela Komitetu Inicjatywy Obywatelskiej albo do posła sprawozdawcy, bo per wy może państwo się w taki sposób chętnie przyjmują takie określenia, ale myślę, że jednak są to osoby w pełnym tego słowa, słowa znaczeniu. Pytanie zgłasza pani poseł Joanna Kopcińska, klub Prawo i Sprawiedliwość.